Budzę się rano w albańskim raju, choć niektórym kończy już się tutaj film. W kącie stoi baba z harmonią i dwie Rumunki, co się nawzajem kroją. Co tu robi kurwa Miss Albania? Pewnie Popek wygrał ją w karty, to pierwsza dama naszego gangu wjechała w bikini i zbiera opłaty. Po krótkim wstępie i jej występie wzrokiem szukam czegoś, żeby zatkać nos. Bałkański towar czesze tak mocno, że na całym ciele nam się jeży włos. Popijam napój mocniejszy od czaju, pochodzący z dalekiego kraju, a recepturę jego znają tylko hodowcy najstarszych wielbłądów w Dubaju. Jakaś wariatka pseudocwaniara chciałaby wpuścić do kieszeni mi węża. Niestety jestem w albańskim raju i odprawiam ją z kwitkiem do męża. Ktoś mi polewa kolejną szklankę, a shisha leci tutaj z ust do ust. Jak masz ochotę na fajne cycki, z chęcią podpiszemy twój bujny biust. Gang Albanii, styl kozak, w albańskim raju zasiada w lożach, więc nie podskakuj bardzo wysoko, bo cię wyniosą na butach i nożach. Finish, bo za chwilę filmu koniec, końcowe napis i bombiri bye bye. A na refren wjeżdża tutaj król, lecimy na grubo, popuść graj.
Keszkę w meszkę hin, keszkę w meszkę hin, ryszki, szyszki, szyszki to król Albanii. Szeremere, chociaż też to szara sztasz. Ruchnisz, nisz, nisz, osznisz, nisz, tyś kurwa sztasz. Keszkę w meszkę hin, keszkę w meszkę hin, ryszki, szyszki, szyszki to król Albanii. Szeremere, chociaż też to szara sztasz. Ruchnisz, nisz, nisz, osznisz, nisz, tyś kurwa sztasz. Budzę się rano w albańskim raju i piję rakiję zamiast browaru. Widzę turyście koło straganu, cyganka kradnie 100 albańskich dolarów. Odwracam się napięcie i idę dalej. I baba z wąsem daje mi gitarę, więc siadam na murku, zaczynam grać i leci mniej więcej to jakoś tak. Keszkę w meszkę hin, keszkę w meszkę hin, ryszki, szyszki, szyszki to król Albanii. Szeremere, chociaż też to sztara sztasz. Ruchnisz, nisz, nisz, osznisz, nisz, tyś kurwa sztasz. Siadam przy stoliku, zamawiam jachtę, biorę łyka wódki i palę trawkę. Rozsypuję koks, barman podaje kartę i oglądam film Hydro zagadkę. Siada się do mnie książę z Rumunii i pyta, skąd znam tak dobrze albański. Jeden gwardzistów na ucho mu mówi, cyganka wysoka nauczyła go w Anglii. Kończy się film Hydro zagadka, najlepszy film jaki widziałem w życiu. I widzę osiołka w pięknych sandałkach i płacę za niego milion albańskich lirów. Skakuję na niego z gracją jokeja, przemierzam z kres albańskiego raju i nagle strasznie zaczęło piździeć i budzę się w zimnym śmierdzącym garażu. Keszkę w meszkę hin, keszkę w meszkę hin, ryszki, szyszki, szyszki to król Albanii. Szeremere, chociaż też to szara sztasz. Ruchnisz, nisz, nisz, osznisz, nisz, tyś kurwa sztasz. Keszkę w meszkę hin, keszkę w meszkę hin, ryszki, szyszki, szyszki to król Albanii. Szeremere, chociaż też to szara sztasz. Ruchnisz, nisz, nisz, osznisz, nisz, tyś kurwa sztasz.
W poszukiwaniu szczęścia, szczęścia, w poszukiwaniu szczęścia tu. W poszukiwaniu szczęścia przemierzamy cały świat, przemierzamy wszechświat, dobijamy dobrami tam, oczekujemy wejścia. Cały ten świat jest u stóp nam, cały świat jest u stóp, bracie, siostro ma. Zanim odejdę, nim odejdę stąd, chwyć za rękę mnie, złap za rękę mą, pójdziemy razem tam, chaos nigdy nas nie dosięgnie, sięgnie już nas. Zanim odejdę, nim odejdę stąd, chwyć za rękę mnie, złap za rękę mą, pójdziemy razem tam, chaos nigdy nas nie obejmie. Oh hi, młodzi już opuszczają kraj, bye. A to dowodzi jedynie temu, że rządzi tu hajs. Każdy dzień ma ten gorzki smak, jednostki faktycznie tu mają szajs. I ten syf, intensywny shit, pomimo ekscesów ja dalej idę. Czasami tak sam na sam patrzę w TV, jak jeden z drugim to mówią druga Irlandia, ta mafia to wmawia nam słów, Galimatias to znów trafia na wiatra. Pierdolić cały ten system, powstały z tej istnej hały i intencji złej. A ludzie nie mają bez kitu sensu bytu już do tego, by być teraz i tu jak grób płucę sam system. Ten każdy dzień cenię zaszczytem, idąc tam, tam idąc. Zanim odejdę, nim odejdę stąd, chwyć za rękę mnie, złap za rękę mą, pójdziemy razem tam, chaos nigdy nas nie dosięgnie, dosięgnie już nas. Zanim odejdę, nim odejdę stąd, chwyć za rękę mnie, złap za rękę mą, pójdziemy razem tam, chaos nigdy nas nie obejmie.
A nie było mnie dwa razy tu już, lecz nigdy nie przestałem marzyć. Wracałem podróż, dniom mi do twarzy to nie szczędzi wrażeń, zdarzył się cud. A może warto się odważyć, tylko karty twe po razie wdraża rzeczywistość. A do rozdania to klucz, masz jeden moment to czuć, pulsują skronie, ty wróć, ktoś czeka w domu. Unieśmy dłonie za naszą wolność, niezależnie gdzie jesteśmy. Tutaj z każdej świata strony prowadzicie serce. Unieśmy ręce za nasze miejsce i historię. I zanim odejdę, póki tu jesteśmy, zanim przyjdzie po mnie, jeszcze zdarzy się cokolwiek i niewiarygodne szczęście padnie na nasze dłonie, ty wyciągnij je ze mną. Jeszcze zagra nam piękną, najważniejszą piosenkę. Tylko pamiętaj ścieżkę, gdybyś wracał nieprędko i nieważne którędy, aby nawet przez ciernie, chwyć za rękę mą w poszukiwaniu szczęścia się.
Zanim odejdę, nim odejdę stąd, chwyć za rękę mnie, złap za rękę mą, pójdziemy razem tam, chaos nigdy nas nie dosięgnie, dosięgnie już nas. Zanim odejdę, Nim odejdę stąd, chwyć za rękę mnie, złap za rękę mą. Pójdziemy razem tam, chaos nigdy nas nie obejmie. W poszukiwaniu szczęścia przemierzamy cały świat, przemierzamy wszechświat, dobijamy do bramy tam, oczekujemy wejścia. Cały ten świat jest u stóp nam, cały świat jest u stóp, bracie, siostry. W poszukiwaniu szczęścia przemierzamy cały świat, przemierzamy wszechświat, dobijamy do bramy tam, oczekujemy wejścia. Cały ten świat jest u stóp nam, cały świat jest u stóp, bracie, siostro ma.